Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z Serek na ŚNIADANIE. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem rozmowy telefonicznej i takiego najbardziej ulubionego pytania każdego z fotografów, po ile sesja? Często pytacie mnie na moich warsztatach, co w ogóle odpowiadać na takie zapytania, czy od razu rzucać cenę przez telefon, czy jednak jakoś rozmawiać, czy dać odnośnik do strony, żeby klient zaznajomił się z ofertą. No więc stwierdziłam, że tych pytań było tak dużo, że nagram po prostu Serek na ŚNIADANIE, że to świetny temat do tego, żeby się z Wami podzielić. Zatem ja mam swoją jakąś sprawdzoną metodę i właśnie za chwilę Wam o niej opowiem. Więc jeżeli ja dostaję telefon, po ile sesja, to na samym początku oczywiście dziękuję za telefon i mówię: wspaniale, że Pani do mnie dzwoni, że jest zainteresowana Pani moją ofertą. Ale proszę mi powiedzieć, czy cena jest jedynym kryterium, jakim się Pani, Pan kieruje przy wyborze swojego fotografa. I teraz, to jest świetne pytanie do tego, żeby zbadać preferencje Twojego klienta. Żeby zbadać to, na czym mu tak naprawdę zależy, wybierając fotografa. Bo jeżeli teraz klient odpowie, tak, cena jest dla mnie najważniejsza, no to szczerze mówiąc nie ma z czym polemizować, bo oczywiście zawsze się ktoś znajdzie, kto jest tańszy od nas. Jak ja to mówię, niektórzy sprzedają naprawdę sesję tak tanio, że już no niżej się nie da, więc tutaj nie ma z czym tak naprawdę polemizować. Natomiast jeżeli klient odpowie, tak, oczywiście jest coś więcej jeszcze, cena nie jest tylko jedynym kryterium, to można w bardzo łatwy sposób włączyć się do tej rozmowy i podpytać: wspaniale, w takim razie na czym Pani tak najbardziej zależy, czy Panu? Do mnie dzwonią głównie kobiety, więc mówię, na czym Pani najbardziej zależy? I zawsze moja klientka, słysząc to pytanie otwarte, mówi: najbardziej to mi zależy w ogóle na tej magii, na tych pięknych kolorach. I ja wtedy włączam się do rozmowy i mówię: tak, tak, wiem, dokładam wszelkich starań, żeby właśnie zdjęcia, które będą efektem naszej wspólnej sesji, były przede wszystkim wypełnione aż po brzegi magią, bo magię uwielbiam, uwielbiam to kreować i tak, rozumiem, kolory też mają ogromne znaczenie. Jak Pani zauważyła po moim portfolio, kolor gra również bardzo, bardzo ważną rolę. Jest on mocny na moich zdjęciach, jest on kontrastowy, ale właśnie taki, który podbija piękno każdej kobiety, która staje przed moim obiektywem. I wtedy klientka też mówi: tak, i wie Pani, Pani Moniko, jeszcze w ogóle super u Pani na zdjęciach są stylizacje. Uśmiecham się teraz do Ciebie, bo jak widzisz, zapewne już zauważyłeś, jakim torem idzie ta rozmowa. No właśnie idzie takim, żeby zbadać preferencje mojego klienta, ale też tak naprawdę, żeby klient sam sobie uargumentował, dlaczego warto jest kupić sesję u mnie. I cena tak naprawdę już nie będzie miała wielkiego znaczenia, więc pozwalam, żeby moja klientka w piękny sposób po prostu mówiła o moich zdjęciach, a ja się pod to świetnie podłączam, bo oczywiście Też to rozumiem i też jakby daję jej akceptację do tego wszystkiego, no bo też wiem, w czym ja jestem dobra, znam swoje mocne strony w fotografii. Więc moja klientka mówi, wracając do rozmowy, tak, jeszcze stylizacje, w ogóle u Pani te stylizacje są takie wyjątkowe, jeszcze nigdy takich nie widziałam. I ja zawsze się uśmiecham, mówię dziękuję, dokładam wszelkich starań, żeby każda moja klientka miała coś nowego, coś wyjątkowego, więc zawsze przed sesją przygotowuję coś specjalnie dla pań, żeby też panie się właśnie czuły niesamowicie kobieco, wyjątkowo i żeby właśnie na tych efektach końcowych było widać tą dumę, którą tak strasznie chcę pokazać. Dumę, miłość, kobiecość, eteryczność, zwiewność i właśnie tą wszechobecną magię. I kiedy porozmawiam już sobie z moją klientką, kiedy już sobie wymienimy tak naprawdę wszystkie atuty mojej sesji i moich zdjęć, to mówię, powracając jednak do Pani pytania, to tak jak Pani zauważyła, moje zdjęcia są wyjątkowe i cena też za tym jest wyjątkowa. Może nie jest najmniejsza, ale tak jak Pani zauważyła, na pewno jest tego warta. Zatem cena mojej sesji to jest tyle i tyle. I klientka może powiedzieć, och, no tak, no spodziewałam się trochę może mniej, ale w sumie rozumiem. I ja wtedy też łatwo mogę powiedzieć, że tak, wiem, że cena nie jest najmniejsza, że jest to cena dość wysoka, ale tak jak Pani zauważyła, jest to produkt ekskluzyw. Dokładam wszelkich starań, żeby moje sesje były wyjątkowe, więc i cena też jest wyjątkowa. I moja klientka mówi, tak, tak, rozumiem, no tak, no potrzebuję teraz chwili, żeby się zastanowić, żeby porozmawiać z mężem, żeby to przedyskutować. I ja zawsze daję wtedy wolny czas, zawsze mówię, pewnie, rozumiem, możemy się zdzwonić za 2 dni, mogę do Pani zadzwonić za 2 dni o godzinie 10, czy to by było dla Pani w porządku? I moja klientka mówi, tak, tak, 2 dni mi zupełnie wystarczą. I teraz część kobiet oczywiście już umawia się w trakcie rozmowy, no bo poznały też argumenty, dla których chcą przyjść na sesję, też tak same sobie przed sobą udowodniły, dlaczego właśnie chcą wybrać mnie, więc cena nie robi już na nich wrażenia. Natomiast jest część moich klientek, które potrzebują się zastanowić. I teraz co się dzieje, kiedy kobieta się wyłączy i będzie chciała przedyskutować z mężem? Otóż z mojego doświadczenia wynika, jakby wychodzi w sumie jeden tak naprawdę taki szablon, taki schemat. Otóż kobieta idzie do męża i robi wszystko, żeby go przekonać, <laughs> ponieważ już w trakcie rozmowy ona zdała sobie sprawę, że rozmawia nie z podrzędnym kimś, kto dopiero zaczął się bawić w fotografię, ale też z kimś, kto po prostu się zna na tym, z kimś, przy którym czuje się bezpiecznie, więc jest grono klientek, które wolą zapłacić więcej za sesję, ale czuć bezpieczeństwo i czuć, że produkty gotowe, które uzyskamy, czyli też piękne zdjęcia właśnie, będą skrojone na miarę jej potrzeb. I woli zapłacić raz porządnie, ale mieć pewność, niż chodzić gdzieś tam i i tworzyć zdjęcia, które nie do końca będą jej pasowały. Więc tak naprawdę widzicie, to takie proste pytanie, czy cena jest jedynym kryterium, jakim się Pani kieruje przy wyborze swojego fotografa, daje Wam bardzo szeroki wachlarz do tego, by poznać potrzeby Waszego klienta. Bo mówię, jeżeli cena jest tym głównym kryterium, tutaj nie za wiele możemy zrobić. Pamiętajcie, że fotograf nie konkuruje ceną, fotograf konkuruje obrazem, podejściem do klienta, swoją osobowością, swoją komunikacją. Jest tak naprawdę bardzo dużo kryterium, które możemy wstawić przed cenę. Cena nigdy nie jest ostateczna i nigdy nie jest jedyna. Także starajcie się zadawać takie otwarte pytania, bo jestem zwolenniczką w ogóle poznawania potrzeb swoich klientów. Wtedy wiem, jak dostosować swój produkt, żeby właśnie ci klienci, którzy są moimi idealnymi klientami, do mnie trafiali i mnie wybierali. Także polecam Wam wpisanie właśnie tego pytania do takiej swojej procedury i nawet jeżeli ktoś Was pyta mailowo o cenę, to również możecie zastosować tą metodę. Najpierw podziękować, dziękuję, że jest Pani zainteresowana moją ofertą. Czy cena jest jedynym kryterium, w jakim się Pani kieruje właśnie przy wyborze swojego fotografa? Czy jest coś jeszcze? Bo pozwolę sobie przytoczyć to, co dla mnie jest ważne, kiedy kreuję dla moich klientów najpiękniejsze obrazy. A ważne jest. I wypisujesz właśnie to, w czym Ty jesteś mocny, w czym, co widać w Twoich zdjęciach, czym Ty się kierujesz przy robieniu fotografii. Natomiast na koniec możesz podać tą cenę i oczywiście dać informację, że w razie jakichkolwiek pytań służysz pomocą, bądź możesz zdzwonić się telefonicznie, żeby wyjaśnić ewentualnie jakieś dodatkowe sprawy. Także tego Ci życzę, żebyś się tym filmikiem zainspirował. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to się zainspiruj, bo naprawdę bardzo, bardzo fajnie to działa. Nie tylko w sprzedaży, ale przede wszystkim w tym, by poznać właśnie, jaką masz społeczność i jacy ludzie do Ciebie dzwonią. Bo być może jest tak, że nie jesteś w tym segmencie klienta, w którym chciałbyś być, no ale to już trzeba później przedsięwziąć inne działania, o których na pewno też nagram kolejny filmik. Także życzę Ci pięknego dnia i kolejnych pięknych dni. Zostaw komentarz, jeżeli filmik był dla Ciebie użyteczny. Udostępnij, jeżeli chcesz podzielić się też tą wiadomością z kimś innym. Ta sytuacja i to pytanie, o którym Ci teraz powiedziałam, nie zawsze dotyczy oczywiście tylko fotografów, bo tak naprawdę w ogóle usługodawców. Więc jeżeli masz kogoś, z kim chcesz się podzielić tą informacją, to zachęcam, bo zawsze jesteście dla mnie mega motywacją, żeby tworzyć nowe kontenty i nowe filmiki dla Was. Także ja Was pozdrawiam, dziękuję bardzo za dzisiaj i jeszcze raz miłego dnia. Monika Serek.